Pole grawitacyjne. Księżyc okrąża Ziemię z okresem po orbicie kołowej. Mamy okres obiegu Księżyca wokół Ziemi, odległość Ziemia-Księżyc, która jest równa sześćdziesiąt promieni Ziemi. Promień Ziemi mamy przyspieszenie ziemskie. Polecenie pierwsze. Oblicz przyspieszenie dośrodkowe A ze wskaźnikiem D K działające na Księżyc. Przyspieszenie dośrodkowe jest przyspieszeniem grawitacyjnym. Przyspieszeniem grawitacyjnym wywieranym w Ziemię, przez Ziemię w miejscu, gdzie znajduje się Księżyc. Oznaczyłem to przyspieszenie G ze wskaźnikiem K. Przyspieszenie dośrodkowe w ruchu po okręgu jest równe omega kwadrat razy R. Omega to dwa pi dzielone przez T. T Księżyca, okres Księżyca i odległość Ziemia-Księżyc. Przyjrzyj się, dwa pi, T K, R Z to wszystkie wielkości znane. Podstawiamy i znajdujemy. Drugie polecenie. W jakiej relacji są dwa stosunki? Jeden to stosunek przyspieszenia dośrodkowego działającego na Księżyc do przyspieszenia ziemskiego. I drugi stosunek odległości Ziemia-Księżyc do promienia Ziemi. Ze znalezionej wielkości korzystamy. Stosunek G K mamy pokazać, jak wygląda do G Z. G K, tę wartość wstawiam, przyspieszenie ziemskie znamy i to jest jeden do trzy tysiące sześćset. Zwróć uwagę na to, że jeden do trzy tysiące sześćset to jest jeden dzielone przez sześćdziesiąt do kwadratu. Przyjrzyjmy się tutaj, co obwiodłem czerwoną linią. Zależność między odległością Ziemia-Księżyc a promieniem Ziemi jest właśnie równa sześćdziesiąt. Ten stosunek możemy zapisać w taki sposób. Znaleziona relacja między dwoma stosunkami wygląda w taki sposób. Polecenie trzecie. Jakie prawo fizyki można sformułować na podstawie tej relacji? Proponuję pójść taką drogą, wyznaczyć G K, ale G K przedstawialiśmy już takim wzorem. Podnoszę nawias do kwadratu i piszę. Mam taką relację. I teraz z tej, tę relację przekształcę tak, że T K na lewą stronę, R Z K w dwóch miejscach będą też z lewej strony, a na prawą stronę pozostałe wielkości. Co otrzymuję?
T K w kwadracie w liczniku, R Z K do trzeciej, a tu cztery pi kwadrat przez G Z oraz R Z kwadrat. To wszystko jest stałe. Zatem zachodzi relacja równość, że te ułamki są stałe. Cóż to za ułamki? Stosunek kwadratu okresu do odległości między dwiema masami, z których jedna porusza się pod wpływem siły grawitacji wokół drugiej. To może dotyczyć Słońca i dowolnej planety. Jest to nic innego, tylko znane trzecie prawo Keplera. I polecenie czwarte, ostatnie. Czy z wykrytej zależności można policzyć okres satelity okrążającego Ziemię po orbicie o promieniu równym dwukrotnemu promieniowi Ziemi? Oczywiście, że można. Wyznaczam T K z trzeciego prawa Keplera. Następnie wstawiam za R Z K dwa R Z, tak jak mówi autor zadania. Pozbywam się nawiasu, podnosząc do y, trzeciej potęgi dwa R Z. Upraszczam, co się da. Otrzymuję taką zależność. Wszystko jest znane. Podstawiam dane i znajduję cztery godziny około.